Karol, drugi odcinek trzeciej edycji Nocnego Turbokozaka. Przed chwilą zakończyliśmy odcinek z Mateuszem. Około 70-80 punktów, jeszcze tego dokładnie nie liczyliśmy.
Wysoko poprzeczka.
Myślisz, że wysoko? No nie, no chyba jak na twoje możliwości, umiejętności, to na pewno nie jest wysoko. Ja tu się spodziewam przynajmniej trzech cyfr. Nie?
Mam nadzieję, że się uda.
Masz nadzieję. No dobra. Co do Andromedy w tym sezonie. Na razie, jeżeli chodzi o punkty, słaby start, ale ja mam wrażenie, że wasza gra jest lepsza niż wyniki, które osiągacie.
Słaby start. Też odnoszę takie wrażenie.
Z tym Ostropolem też porażka chyba 3 czy 4 bramkami, a tak naprawdę...
Sytuacje były w każdym meczu, natomiast no, błędy indywidualne tak przeważały.
No właśnie. A brakuje chyba też trochę twoich bramek, jak tak może, wiesz, personalnie do tego podejdę, no bo pamiętamy jednak, że w tamtym sezonie strzelałeś mnóstwo goli. To jest tak, że myślisz, że przeciwnicy lepiej cię znają, też trudniej jest ci podobno po prostu zdobywać te gole?
No to na pewno, ale nie, to myślę, że siedzi gdzie indziej.
Gdzie indziej?
W moich nogach na pewno.
Okej. No trochę się zastąpił Arek Stępień, tak? Masz więcej asyst, a Arek z kolei strzela więcej bramek.
No w zeszłym sezonie też asyst miałem sporo, ale też dokładałem swoje.
No tak, bo przecież byłeś przecież współkrólem asyst, tak? Razem chyba z Marcinem Wojciechowskim, z tego co pamiętam. No właśnie, ale teraz wszystko zależy od ciebie, nikomu nie musisz podawać. Mam nadzieję, że nie będziesz tutaj do nikogo podawał, tak naprawdę nikogo tutaj, wiesz, nie ma i nikt ci nie pomoże. Te pierwsze konkurencje mogą być trudne, bo Łukasz okazał się no, bardzo wymagającym przeciwnikiem.
Poprzeczka wysoko postawiona.
No jeżeli chodzi o te sam na sam, no właśnie, to tak mam wrażenie, że bramkarz nie do końca zna reguły tego programu, jednak chcemy, żeby ci nasi zawodnicy mieli troszeczkę więcej punktów, no.
Bramkarz dobry, więc zobaczymy. No zobaczymy.
Mam nadzieję, że się o to postarasz.
Postaramy.
Lecimy?
Lecimy.
No to powodzenia. Trochę uprzejmości, tak. Przed. Dwa słupki, dwa słupki, co tu się dzieje? No nie, dzisiaj nikt chyba nie strzeli sam na sam, także nie ma się, Karol, nawet co przejmować.
I got a sheet for my bed and a pillow for my head. I got a pencil full of names and water for my throat. I got buttons for my coat and sails on my boat. So much more than I needed before. I got money in the meter and a turbine heater.
Nie jest to szalik żadnej reprezentacji, ale też żaden rasistowski, <laughs> żeby nie było.
Nie śmierdzi to nie.
Nie, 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 no absolutnie. Tak, możesz sobie piłkę ustawić. Jak jesteś gotowy, to uderzaj. O, dobre uderzenie, ale bramkarz też dobrze się zachował.
Bramkarz lepszy.
Oh, nothing gonna bring me down. I got a nice guitar and ties in my car. I got most of the means and scripts for the scenes. I'm out and about, so I'm in with a shout. I got a favorite chat, but better than that. Food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down. I'm about to blow that hard, man. 2, 3, 4. Oh, I got a sheet for my bed and a pillow for my head. I got a pencil full of lead and some water for my throat. I got buttons for my coat and sails for my boat. So much more than I needed before. I got money in the meter and a tuba heater.
No nie.
I got legs on my chairs and a head full of hair. Pot and a pan and some shoes on my feet. I got a shelf full of books and most of my teeth. Two pairs of socks and a door with a lock. I got food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down.
Karol, bawisz się chyba w Mateusza, bo on też ostatnio to poprzeczka była. Jak oceniasz na razie swój występ?
Oj, słabo. Na filmach lepiej to wygląda.
No, nie. <laughs> Ale na który? A na tych, co już chłopaki zrobili, tak?
Tak, na poprzednim.
A, no trudno, trudno, trudno. Lecimy dalej, spokojnie. Teraz jest konkurencja, w której naprawdę możesz zdobyć mega dużo punktów. No, przy korzystnym założeniu to nawet, nie wiem, z 50, 60.
Oj, w tym zawsze dobry nie byłem.
No ale przed chwilą pokazywałeś i nieźle to wyglądało. Robiłeś 7, 6 tak na miękko, no to wiesz. Jeżeli potrafisz zrobić 6 i 7, to musisz to tylko w swojej głowie zakodować, że jesteś w stanie zrobić tak 5, 6 razy i wiesz, i będzie dobrze, no.
Staram się.
No to dobra, lecimy, bo minutę liczymy.
Oh, best of all, I've got my baby. Oh, best of all, I've got my baby.
Ach, ach, ach. Karol, to już kombinujesz, widzę, z tą nową konkurencją, w tym oryginalnym turbo. Główka, kolanko i Sasza.
Z 6 było może.
No, 6 błąd, tak jak się umawialiśmy.
No to tak jak liczyłem.
Dobra, ostatnia konkurencja, karuzela. To co, może chcesz na przykład więcej kręciołku, to ci damy więcej punktów, co na to? 15 na przykład, to 15 punktów.
To bez różnicy już. Po 10 to już myślę, że...
Tak? I tak będziesz tam leżał?
Tak.
Nie, no dobra, to nie będzie. Zostajemy przy 12, ale mam nadzieję, że narzucisz takie mocne tempo, żeby tam nie tyle co dobiec, co się, wiesz, dokręcić. Startujemy?
Damy radę.
Dobra.
I got legs on my chairs and a head full of hair. Pot and a pan and some shoes on my feet. I got a shelf full of books and most of my teeth.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no dobrze, 6, 7, 8, 9, 10, oj, chyba trochę wolniejszy, 11, i jeszcze jeden, 12 i lecisz.
Ajajaj. Ojej, niewiele, niewiele, Karol, zabrakło. No, trzeba się podnieść, Karol, bo to jeszcze trzeba dwa słowa. Nogi się kręcą, a w głowie też, jak rozumiem, nie jest najlepiej jeszcze.
O, jeszcze nie.
Karol, bardzo ci dziękujemy za występ. No, wydaje się, że faktycznie na pewno spodziewaliśmy się, że będzie tych punktów trochę więcej. Domyślam się, że też myślałeś, że trochę tych punktów będzie więcej. Ale to przede wszystkim jednak tylko zabawa.
O to chodziło.
I mam nadzieję, że w tej lidze, wiesz, będzie troszeczkę lepiej, jak w Turbo Kozaku, że będzie przede wszystkim więcej szczęścia, bo chyba i tego dzisiaj też troszeczkę w tych meczach wam brakuje, co?
Na pewno brakuje nam szczęścia, ale musimy poprawić też swoje. I na pewno będzie.
Ja sobie tak przypominam, że w Andromedy już był tak, Krzysiek Włodyga, Maciek Włodyga, byłeś ty. No i w sumie te wyniki tego zespołu <laughs> jakieś nie są rewelacyjne. No, chyba pora Wojtka Kuciaka zaprosić.
No, jego to przede wszystkim pierwszy powinien być.
No dobra, dobra. Bardzo dziękujemy, Karol. I do zobaczenia na lidze.
Do zobaczenia.
Nothing's gonna bring me down. I got a nice guitar and ties in my car. I got most of the means and scripts for the scenes. I'm out and about, so I'm in with a shout. I got a fair bit of chat, but better than that. Food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down. I'm about to blow that hard, man. 2, 3, 4.